Ukraińskie słowo. Szczerze to serdecznie i zapraszam słuchaty czerchowe wydania Ukraińskiego Słowa. Ukraińskie słowo realizowane za dzięki dotacji Ministra w Spraw i Administracji. W ramkach projektu Sojuszu Ukraińcy Pilasza. W mikrofonie Anna Pawier. Паране, не жарене і не розморожене а печене в духовці. ну все як положено, Чи є це пірожене, Чи є це пірожене, Чи є це пірожене, а це сірожене, сірожене. shit Ansamblom Dobryna z Pioskopów. Dobryna, wit 2012 roku śpiewa narodni i pismi u ukraińskomu mu u swojemu repertuariu elektrizny pismi, to, to obradowy, liryczny, bezmianki, czekoladki. I w gilet, w czerwia, 50 czerwca Ansamblę brał udział w 59. festiwalu hotel dla narodnich skrzydłaków w Kazimierzu nad Wisną, na jakomu największą najbliższym festiwalu w Złotym Baszcie. W programie wspólnie z osadzki rybnikom Aleksandru Iwaniuk, a także z jego uczestnikami. Zapraszamy do słuchanie. No, my nie się. My tak pracowaliśmy ciężko. duże przygotowywaliśmy do koncertu, do konkursu i z takim naprymką, żeby coś do buty. Ale baszta, jakieś takie moje wyobrażenie było, że basta dostają, że ludy z większym doświadczeniem jakby w spiwi. Czy o duże że spiwają, tak? Albo w, dali w tym, jakby jeszcze spiwali ze swoimi mamami w domu. Czyli jakby to tak, takie to, że skojarzenie, jak sobie prychadają, jak my brali uczestniczę w eliminacjach i ktoś do nas pili się i każe, tuż wy najmłodszy z sił festiwalu, wy nie przejdete. <grywa> ja mówię, no czemu nie to, to chodzę to do oswit, ale my w tej kulturze i nie mogli jakby powiery że my dalej jakby to kultywujemy i my w tym je, bo tak naprawdę ja sobie potem podumała, że my cały czas śpiewajemy na różnych podiach, jakby na światach swoich, tak, czy w doma czy też organizujemy jakieś podjęcie, także my w tej kulturze żywemo, jakby można powiedzieć. i o tak samo po swojemu. Tak aż to dostali tu jubaż tą wielką nagrodę to no ja je, jeszcze nie dowiadam ale e, jestem duże wdzięczna a zna co, że kiedyś to już 59, że 59 edycja, zna że kolektywy takie z mniejszości z naszych stron były nie bo jakby były tylko sztuk polskiej mają buty folklor, polska tradycja, a jakby my nie były szczerane, że my je my w tym jakby znaleźliśmy, że my kwalifikujemy do tego festiwalu, bo my nie Polacy, a my nie z tylko z mężczyzn, z różnych mężczyzn, tak? No, co duże było, duże, pamiętaj już o nasze kolektywy, jakby tej szlaki, pierwszy szlak na tym festiwalu, -e kolektyw Rodyna, z Dubiarzyna. i my możemy buty teraz tylko wdzięczni im, że my mamy ma, możliwość braty bratem w tym festiwalu, bo jakby nie wony. I ich determinacja, to my by wegaliny mogli wziąć uczęści w konkursie, a wony Pretelli to, że zanimali różne miścia, a ostatnim czasem zdobyły Basztu. Także my je duży wdzięczny i duży szczęśliwy, że sami dla siebie że jakby nasza praca nie idę w lis. W dniach 27 i 28 czerwca 2025 roku w Kazimierzu dolnym wysłuchało 100. 27 podmiotów wykonawczych, w tym 20 kapel, 39 zespołów śpiewaczyk, 12 solistów instrumentalistów, 23 solistów śpiewaków oraz 33 grupy w konkursie mistrz i uczeń. Żyli stwierdza, że w konkursie festiwalowym wzięło udział około 600 artystów ludowych z terenu 15 województw. Mnie zwaty Aneta Jawdosiuk. Ja śpiewam w Dobryni od 2018 roku. Była do Dobryny w Ognisku w Koźlikach, Kanseni w Koźlikach. Oliczka tu kierowniczka zaproponowała śpiewaty razem. Ja śpiewała wcześniej w ansambli Hiłoczka w Czeromsi. Chciała dali spiwaty i kontynuować tradycję. A jak jeszcze idzie decyzja o kontynuacji tradycji? zdajecie się, że ty wywodisz się ze spiwoczej Simi. Tak, moja babcia śpiewa, jest w ansambli Dobry Wody i ja taką szkociłam śpiewać, śpiewać z babcią. To babcia pewno duże zadowolenie że w swoim repertuarium, dobrze na moje piosenki z dobrej Wody. Tak, bardzo zadowolona babcia. Zawsze dzwoni i pyta o wyniki, o, o koncerty i jak, nam, jak my śpiewaliśmy. Dziś dzisiejszych najbliższa nagroda festiwalu Baszta. Czy ty spodziewałaś się takiej nagrody? Nie, ja nie spodziewałam się. To duże zaskoczenie. Ja myślałam, że jakieś miście będę, ale na pewno nie, nie basz uh -huh. Jakie uczucia, jak czujecie się z tej nagrodą? Ja popłakałam się. Duży radość i Oj werbo, werbo Dlatego się do tego festiwalu i w regulaminie było podane, kób wybrać różnorodne pisni. W i je i wasilny, wesnianki, kolatki, także my przemyślały jakie pisni chcemy pokazać tutaj nawet na taką ważnąmu festiwali. Wybrali jedną, która występuje, ja moje tylko na pidlas to jej rohulka, którą śpiewacie w czasie Wielkanocy. A druga liryczna, którą my że dawno ćwiczyli i chcieli że jej pokazać na większej scenie. Stroje my niedawno miniały, bo to że dawno dumali kop tej naszej stroi były bardziej naturalny, dojeżany do tych strojów, w mieli bapuszki babuszki swoich ansamblach. Dumali kop napisaty może projekt jakiś, ale zebrali się, poszukały swojej szafy, poszukały szafy babuszok. Najśle sajany, najszli soroczki, także pominiali te stroje na taki naprawdę, prawdziwy, edycyjny stroj. No nie spodziewali się, my je, młodym ansamblem, także dumali, że może tu trzeba mi ty bilsz do Duże zaskoczenie, ale duża radość, że nas docenili. Może i te stroje, i nasze, i soroczki, i fartuszki, które my mamy oryginalny od babuś, i taki właśnie, stare. To, że repertuarno, duma już że... Wpiszimy się dużo, że doceniło to, jak my przygotowaliśmy do tego festiwalu. Mene zwata Aleksandra Romanczuk. Ja zaczęłam śpiewać w Dobryni sim 8 rok temu. Moje dwie sestryczki śpiewały wrze w tomu kolektywie Jak poszła wyższej szkoły, to chodziła parę do wrzaty, swoje hobby i tu jej tradycję. Rani śpiewała w Wiłoczce, w Czaremsi takoz e, chodziła przedowrzaty tju tradycję w by bych chodziła na nahor gorodu my skupialiśmy się na dobrym występie, żeby zaprezentować i nasze naszą tradycję Mili na nadzieju ale to było ogromne zaskoczenie i, i wzruszenie a zaraz poczuję tę oj verbo werbo u wykonani żinok z ciała Gredele, jaka została zapisana u 1959 roku Oj werbo, werbo, Пойду замуж, щеп'я того, да, пойду замуж ще п'ятого, за пляниче проклятого. проплятого, пропі коня, вороного про. z czym dla Was przygotowali. Ukraińskie słowo realizowane jest dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Tymczasem my czasie jako jemu za spilno prowadzony czas, do firii w chwili następnej czetwej. na wse dobre! Ostawajtys na wse dobre! Слухали ви передачу українською мовою українське слово.